Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Silver Collector kropka P L. W dzisiejszym filmie opowiemy sobie troszkę o nowym banknocie, który już widzicie, którego emisja będzie już jedenastego sierpnia. Dzisiaj, jak widać, mamy piątego sierpnia, więc ja już nie przedłużam, zapraszam na intro i przechodzimy do filmu. Więc może na początek opowiedzmy sobie troszkę o tym banknocie, co to jest za banknot. Więc y, Narodowy Bank Polski z różnych okazji y, emituje banknoty okolicznościowe, y, przeważnie w nominale dwudziestu złotych. W tym roku wypadło nam oczywiście na banknot z okazji setnej, setnej rocznicy zwycięstwa w Bitwie Warszawskiej. Widzimy oczywiście tutaj banknot na pierwszej, na, z przodu tego banknotu widzimy oczywiście marszałka Piłsudskiego, a z tyłu są tutaj oczywiście wojska powstańcze, które gniotą rosyjski napór. I oczywiście jest to banknot, jak możecie zauważyć, nie taki jak zwykły, czyli że trzymacie go w poziomie, tylko jest on bardziej cechowany na pionowo, więc to daje mu taką fajną, charakterystyczny wygląd. I generalnie e, moim tutaj e, celem jest zakupienie tego banknotu, więc teraz przejdziemy do kolejnej części, gdzie powiem Wam o cenach tego banknotu, jak można go zakupić i gdzie. Ok, więc jesteśmy już na stronie planu emisyjnego N B P. Widzimy tutaj banknot pod pozycją dwunastą, czyli Bitwa Warszawska tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Jest to kontynuacja serii, e, wszystkich tych banknotów kolekcjonerskich. Oczywiście nominał dwadzieścia złotych i mamy tutaj zaznaczone, że to jest banknot kolekcjonerski. Nakład tego banknotu to będzie sześćdziesiąt tysięcy sztuk i cena emisyjna to będzie osiemdziesiąt złotych. Dla-, dlaczego chcę kupić ten banknot? Dlatego, że może nie wszyscy wiedzą, banknoty mają w Polsce bardzo duże zainteresowanie kolekcjonerów i ta cena tych banknotów przeważnie w przeszłości szła bardzo do góry. E, oczywiście jeszcze zapomniałem tutaj wspomnieć, że emisja będzie jedenastego sierpnia, więc w następny wtorek. Dzisiaj mamy piątego sierpnia. I teraz przejdziemy sobie do strony na Allegro, gdzie zobaczymy, że te ceny w przedsprzedaży banknotu są bardzo wysokie.
Widzimy tutaj dwieście czterdzieści złotych, dwieście siedemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. I jak widzimy, już parę osób tutaj zakupiło, ponieważ przed, być może nie chce im się stać w kolejkach i wolą zapłacić więcej za taki banknot. Oczywiście tutaj mamy na przykład dziesięć sztuk takiego banknotu. Tutaj jakiś tańszy, a to jest akurat licytacja wystawiona. No i dlatego chcę zakupić ten banknot, ponieważ chodzi, nie chodzi akurat o to, żeby sprzedać go w takiej cenie, tylko żeby zrobić dobry flip na nim. Można sprzedać go oczywiście trochę taniej, żeby szybciej go sprzedać, ale można też czekać. Ja tutaj mam w planie zakupić cztery sztuki takiego banknotu, żeby oczywiście dwa sobie albo jeden sprzedać od razu, który powiedzmy przy cenie stu sześćdziesięciu złotych. Mam nadzieję, że kupujący znajdzie się szybko, ponieważ będzie to dosyć dobra cena. Da mi to e, oczywiście zysk stu procent, więc dwa, za dwa banknoty e, przy emisji już mi się zwróci ta cena, dlatego będę mógł sobie jeden zostawić i później będę czekał, jak się ta cena będzie oczywiście kreować. Możemy sobie tutaj jeszcze cofnąć do historii poprzedniego banknotu. Był to akurat banknot dziewiętnastozłotowy z tamtego roku. Mamy tysiąclecie powstania Polskiej Wytw-, Wytwórni Papierów Wartościowych. Nominał był dziewiętnaście złotych, więc to też jest coś takiego nowego było, jak na tamten czas. I również miał nakład pięćdziesiąt pięć tysięcy, więc troszkę mniejszy, ale cena tego banknotu to też również było osiemdziesiąt złotych. Jeszcze zapomniałem tutaj wspomnieć, że... A dobrze, to powiemy w następnej części. Więc teraz przejdźmy sobie tutaj oczywiście na stronę Allegro, gdzie mamy wystawione te banknoty z poprzedniego roku. I widzimy tutaj czterysta złotych, trzysta, trzysta osiemdziesiąt, trzysta dwadzieścia. Jakoś średnia te, tego banknotu powinna być jakieś trzysta pięćdziesiąt złotych. Duże wzięcie te banknoty mają, więc to by było na tyle w tym. I w kolejnej części opowiem Wam, jak ten banknot dostać. Więc wróciliśmy sobie na stronę z banknotem pokazanym tutaj na stronie takiej moim edytorze do miniaturek filmów. Więc teraz powiem Wam oczywiście, jak taki banknot dostać. Dostać jest go dosyć prosto, ponieważ wystarczy pojechać sobie pod oddział Narodowego Banku Polskiego. Oczywiście nie jest to takie łatwe, ponieważ są spore kolejki.
Spore kolejki są pod tym oczywiście oddziałem. Ja jak kupowałem banknot dziewiętnastozłotowy, byłem pod bankiem o godzinie szóstej rano, gdzie bank otwierali o ósmej i byłem sześćdziesiąty któryś w kolejce, więc to była dosyć spora kolejka, ale też było też spore zainteresowanie tym banknotem. Na osobę przypadały dwie sztuki takiego banknotu, czyli dwadzieścia siedem i pół tysiąca osób mogło dostać maksymalnie taki banknot. Oczywiście później go sprzedawać. I dlaczego chcę zakupić cztery? Ponieważ będę jechał z moim tatą pod ten bank. Ja wezmę dwie, mój tata weźmie dwie. Będę miał również y, ogólnie cztery, więc zobaczymy, jakie, jaki to zysk mi wszystko przyniesie. Ja później będę wspominał oczywiście o tym, y, ile się udało zarobić. Tak jak mówiłem, jeden będę starał się sprzedać od razu po emisji. Jeden sobie zostawię i na dwa będę czekał, jak ta cena będzie się oczywiście kreować w przyszłości. I tak jak mówiłem, oczywiście mój plan, żeby pojechać i kupić, będzie to w pół do szóstej. Ta mucha nie daje mi żyć. Będzie to, będę stał pod bankiem w pół do szóstej. Oczywiście nie ma tutaj nic do ukrycia. Wybieram sobie bank, oddział w Łodzi, ponieważ mam tam najbliżej i można będzie mnie akurat zauważyć wtedy. Więc myślę, że powiedziałem wszystko na temat tego banknotu. Jeszcze warto tutaj zaznaczyć, że w Narodowym Banku Polskim, jakby ktoś chciał kupić taki banknot, to można płacić zarówno gotówką, jak i kartą. Więc to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że pomogłem i trzymajcie się i cześć, do następnego. Tak, zapomniałem jeszcze wspomnieć tutaj, że banknot będzie można również kupić przez internet, oczywiście w dniu emisji, na stronie kolekcjoner kropka n b p kropka p l, więc jeżeli ktoś akurat nie może jechać sobie na pod, pod bank, bo na przykład jest chory, może również kupić go przez internet, ale tutaj jest taki, taki problem, że bardzo dużo osób będzie chciało kupić taki banknot przez internet, a że ilość tych banknotów na sklepie będzie ograniczona, to pewnie stronę będzie dużo razy wywalało i to będzie swego typu loteria, żeby to zakupić. Także to chyba by było na tyle. Ja dziękuję Wam za, za oglądanie jeszcze raz. Pozdrawiam serdecznie. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę.
I trzymajcie się i cześć.